Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na wyprzedażowy haul zakupowy. Jeżeli macie ochotę coś sobie podpatrzeć, to zapraszam. Zaczynamy. Pokażę Wam dzisiaj buty, torebkę, ubrania. Postaram się zostawić wszystkie linki, które znajdę pod spodem. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że od jakiegoś czasu jestem szczęśliwą posiadaczką New Balance'ów. Bardzo długo się wzbraniałam przed tymi butami, bo wydawało mi się, że wszyscy je mają, ale takie pokochałam. To są jedne z najwygodniejszych butów i w ogóle przepiękne. Ten kolor, który mam, jest ekstra. Ja już je raz prałam i muszę powiedzieć, że są dosłownie niezniszczalne. Nieraz już mnie złapało urwanie chmury, jakiś deszcz, ulewa i też wystarczyło je trochę przetrzeć. To się wszystko pięknie doczyszcza i to mi się podoba, że mają bardzo fajne bloki kolorystyczne tych butów i są na rzep, i są sznurowane, są super wygodne. Oczywiście uważam, że to są takie buty raczej, znaczy przynajmniej ten kolor, to są takie buty na lato, wiosnę, na jesień na pewno bym się trochę bała ich nosić, natomiast są takim super wygodnym przede wszystkim dodatkiem do różnych stylizacji, jakichś sukienek jasnych, shortów, do jeansów, do białych spodni, do jakiegoś swetra nawet, kardigana białego, także jestem bardzo z nich zadowolona. Wiem, że one też Wam wpadły w oko, także zostawię Wam te linki wszystkie pod spodem, jak znajdę, i jakieś ładne kolory. Wygodne są te buty i tak dobrze mi się z nich korzysta i są w sumie niezniszczalne, że na promocjach, bo teraz są bardzo fajne różne deale, kupiłam też dla mojej córki. Oczywiście ona ma akurat trochę większą stopę, natomiast takie buty też możecie kupić dla siebie. Absolutnie, chociaż to było w dziale dziecięcym, ale też dużo osób ma po prostu mniejsze rozmiary i może w tym dziale dziecięcym sobie zaszaleć. Ja akurat jej wzięłam na rzep, bo wydaje mi się, że to jest takie wygodniejsze zdecydowanie dla dziecka, chociaż ona już umie sznurować buty, bo ostatnio się nauczyła, ale jest to wygodniejsze na pewno i nie będzie się denerwowała, że trochę dłużej jej to zajmie. Mają przepiękny miętowy kolor. Uważam, że są właśnie takie wygodne, czy uważam, wiem, że one są wygodne i wiem, że będzie jej się dobrze w nich biegać. I ta stopa jest super wyprofilowana, nie męczy się, nic nie boli, nie obcierają, bo są takie trampki. Na przykład, nie wiem, w konwersach jak chodzę, to dłużej to boli mnie mały palec, no nie wiem, to już zależy chyba od jakiejś tam budowy stopy, ale one są naprawdę, zobaczcie, takie wdzięczne, dziewczęce, bardzo dużo było kolorów, te akurat się spodobały mojej córeczce, no i są w bardzo dobrych cenach, wszystko jest super wykonane i myślę, że tych butów też tak za bardzo nie trzeba przedstawiać, bo wiele osób je ma i tak samo nawet jak pokazywałam Wam ostatnio te, to w komentarzach mi pisałyście, że macie a to taki kolor, a to taki sam i również jesteście bardzo zadowolone. Ja tak samo jestem zadowolona i dlatego zdecydowałam się zakupić takie buciki dla mojej córki. Były różne kolory, różne wzory i sznurowane i na rzep, tak jak Wam wspominałam, także warto jest zwrócić na nie uwagę. Następne buty są dla mnie. Czaiłam się od bardzo długiego czasu, żeby je kupić i w końcu, jak zobaczyłam, że są na promocji, to stwierdziłam, dobra, raz koźli śmierć, w razie czego zwrócę, nie ma problemu. To są trampki z Tory Burch. Nie wiem, czy znacie tą firmę. W większości rzeczy mi się tam podobają, naprawdę ma fajne jakieś tam projekty, dodatki, paski, ale te buty... Jezu, zamknęły mi się drzwi, jak się przestraszyłam, matko i córko. Ale te buty mi się wyjątkowo spodobały i tak długo się zastanawiałam nad nimi, że stwierdziłam, dobra, zobaczę, jak wyglądają na żywo i prezentują się przepięknie. W ogóle są takie trochę inne. Nie do końca wymetkowane, to znaczy tutaj jest co prawda napis Tory Sport, ale zobaczcie na te kolory. Bez sznurowadeł, mają piękny detal, to jest wszystko ze skóry na tej podeszwie, natomiast to jest takiego bardzo miłego materiału, trochę jak rozciągliwa gumka, zresztą dokładnie z takiego samego jak tutaj możecie zauważyć. Ja sobie wzięłam rozmiar trzydzieści sześć, normalnie noszę trzydzieści siedem, ale dlatego, że była taka informacja, żeby wziąć rozmiar mniejszy. No i będziemy mierzyć i się przekonamy, jak one leżą. Te kolory uważam, że są przepiękne. W ogóle uwielbiam takie połączenia. I tak sobie pomyślałam, że na przykład do jakiegoś płaszcza beżowego, do kurtki jeansowej, do jeansów oczywiście, do bluzy, do shortów oczywiście również, ale i do jakiejś spódnicy, może nie do końca ołówkowej, bo to nie jest ten styl, ale jakiejś dłuższej, plisowanej. Kto wie, to się okaże. No i zobaczcie też środek, jak on wygląda. To jest taki piękny, błękitny kolor. Wszystko to jest naprawdę dobrze wykonane. To jest wszystko ze skóry. Podeszwa też jest ze skóry, wkładka jest ze skóry, tutaj mamy materiał. Myślę, że też wygodnie będzie te buty wyczyścić. Na stronie wydawało mi się, że to też jest skóra, ale to jest taki sam materiał jak te gumki. Szczerze to nawet liczyłam, że może nie będą mi się podobać na żywo, ale są genialne. Absolutnie. Wyglądają, jakby dość dobrze trzymały. Trzeba będzie je założyć i się przekonać. Kolejna moja zdobycz to torebka i w sumie ja Wam nigdy nie pokazuję takich zakupów, ale wiem, że wielokrotnie mnie w komentarzach prosiłyście o to. To jest torebka Chloe, See by Chloe. Ona mi się już podobała od jakiegoś czasu. Były różne bloki kolorystyczne, tutaj materiały, zamsz, skóra. To jest akurat w pełni wykonana ze skóry, z takiej różowej, różowo-pudrowej skóry. W środku ma materiał, kieszonkę. Telefon się zmieści, portfel się zmieści. To jest woreczek, woreczek Chloe.
Tu jest nawet karta Chloe, See by Chloe. Nie jest to może największa torebka, ale wszystko, co jest mi potrzebne, na pewno się zmieści. Ma piękne detale. Zobaczcie, taki kluczyk z, z kółeczkiem. Piękny kolor, ja uwielbiam coś takiego i ja mam w sumie same czarne torebki w większości. Szukałam jasnej, chciałam innej firmy jasną, ale jak zobaczyłam, że praktycznie jest już ich za dużo trochę, że tak powiem, to stwierdziłam, że chcę coś innego, coś, co będzie do mnie pasowało i będzie takie bardziej oryginalne, można powiedzieć. Jest na długim pasku, to można sobie tutaj oczywiście regulować, jeżeli będziecie mieli ochotę. Prosta. Zobaczmy, jak ona będzie się prezentowała tutaj. No bardzo ładnie. Do szarego płaszcza. Bardziej do takich, bym powiedziała, wiosenno-jesienno-letnich stylizacji, na zimę nie do końca. I wiem, że może to nie jest torebka największych rozmiarów, ale taka jest dla mnie najwygodniejsza. To znaczy chciałam coś na ramię, coś wygodnego i coś jasnego. Tak jak mówię, nawet do tych butów będzie pięknie wyglądała. Zobaczcie. Albo do tych trampek również. I do beżowego płaszcza albo jeansowej kurtki. Myślę, że jak najbardziej. No wykonana jest cudnie. Nie wiem, co myślicie o niej. Pamiętam, że kiedyś widziałam taką dziewczynę, która miała właśnie taką żółtą torebkę z żółtej skóry i tutaj miała zamsz taki żółty i ten zamsz był dość wytarty. Znaczy nie wiem, jak ona też dbała o tą torebkę, dlatego ja chciałam mieć taką jednolitą. No i w tym kolorze. W tym kolorze tak to wygląda. Gdzie jest mój telefon? Ja w sumie mogę coś wsadzić i zobaczymy, jak bardzo jest pojemna. Wsadzam sobie mój portfel. To jest portfel, o który też często się pytałyście, z Michaela Korsa. Taki zielony, dlatego że chciałam go znaleźć w torebce, dlatego sobie wzięłam taki trochę kolor dość rzucający się w oczy. Mamy portfel, <laughs> to tyle. Mamy portfel i mamy telefon. Nawet zmieści się ten największy iPhone Plus, jakby co. Zamykamy. Mój portfel jest dość mocno wypchany, bo ostatnio pani mi wydała w samych dziesięciogroszówkach albo pięćdziesięciogroszówkach, no ale nic. A jeszcze możemy tutaj na pewno sobie wsadzić jakieś kosmetyki, bo się zmieści spokojnie. Wygląda na taką wypchaną, nie? Jak myślicie?
No i taka idealna długość tego ramionczka dla mnie. Bardzo mi się podoba, jest śliczna. Jak dla mnie taka właśnie bardzo w moim stylu ta torebeczka. Chciałam Wam pokazać, jak te buty prezentują się na nogach. Ja wiem, że nie do tej sukienki w tym momencie, ale tylko tak chciałam, żebyście zobaczyli, bo wiem, że te buty podobają się wielu osobom. Z góry to wygląda tak, mniej więcej. Ja jedyne, czego się obawiałam, to to, że te buty będą troszeczkę jednak mimo wszystko za szerokie, albo będą tak wyglądały, jak są za szerokie przez te takie falbanki, ale bardzo mi się podoba blok kolorystyczny. Uważam, że one są takie idealne na jesień, wiosnę, lato. <laughs> Piękne i są trochę inne. No i rzeczywiście ten rozmiar trzydzieści sześć pasuje idealnie na mnie, naprawdę. Mam bardzo duży tutaj support, one nie są jakieś takie rozklapciałe, bardzo dobrze trzymają, ta gumka też się fajnie tutaj sprawdza. Zresztą poczekajcie, ja Wam pokażę, jak to wygląda tu na nodze. O, w ten sposób. Widzicie? No rzeczywiście są przepiękne te buty. Ta gumka jest nieruchoma. Są wygodne oczywiście, no trudno, żeby trampki nie były wygodne, chociaż wiem, że takie się zdarzają. Do jeansów, do tego beżowego płaszcza z Zary. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Ja go na razie jeszcze nie oddałam, bo się zastanawiam, chociaż wiele z Was mi napisało, żeby go zostawić, więc jeszcze nie oderwałam metki, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Taki blok kolorystyczny, nawet do jakichś tam, nie wiem, no nawet do tej sukienki, żeby tak zarzucić, to już wygląda o wiele lepiej do tego płaszcza, ale przede wszystkim do jeansów, tak sobie pomyślałam. I ta torebka, no też dobrze wygląda, <laughs> co wam powiem? Co ja wam mogę powiedzieć? Jedyne, co mi przeszkadza, że właśnie ten płaszcz nie jest na pasku, ale z drugiej strony może tak by dobrze na pasku nie wyglądał. Sama nie wiem. Bardzo fajny materiał, no i do tych trampek rzeczywiście to wygląda całkiem zacnie i trochę inaczej mam wrażenie, no bo teraz te trampki są modne z poszczególnych firm i w zasadzie wszyscy, znaczy może nie wszyscy, ale bardzo wiele osób nosi te same buty i jak patrzy się na ulicy, to od razu widać, jaka to jest firma, a to nie do końca, chociaż z tyłu może jest ten napis, ale są takie dyskretniejsze, mam wrażenie. No i wyglądają rzeczywiście genialnie. Do tego płaszcza i do jeansów będą wyglądały Tak samo genialnie. I na koniec mam jeszcze dwie rzeczy z Zary, bo tak jak Wam wspominałam ostatnio, tak myślę, że na pewno Wam wspominałam o tym, że na tych promocjach bardzo często kupuję swetry. Takie kardigany dla dzieci. Ja go dorwałam za dwadzieścia pięć złotych. Taki różowy z perełkami. On jest fajny do różnych stylówek, żeby zarzucić jakieś trochę chłodniej, na jakieś yy, eventy szkolne typu rozpoczęcie roku, zakończenie. Chciałam jeszcze granatowy, ale akurat granatowego rozmiaru nie było, więc może mi się jeszcze uda trafić. Może jak będę przy okazji w sklepie. I taką bluzeczkę znalazłam za dziewiętnaście złotych. Na ramionczka, w kwiatuszki. Też z Zary jest bardzo dużo rzeczy w stacjonarnym sklepie. Ja akurat byłam w Galerii Mokotów, także jeżeli macie ochotę, to się możecie przejechać, czy na dziale męskim, damskim, na tym T R F dziecięcym. Jest dość sporo rzeczy na stronie, myślę, że nie ma aż tylu, co stacjonarnie. Fajny wzór. Te rzeczy są spoko wykonane, muszę powiedzieć. Nie wszystkie, naprawdę nie wszystkie, bo czasami te rzeczy z Zary to są szmaty, ale akurat te swetry mi się dobrze sprawdzają. No i te koszulki, również shorty, tak jak Wam wspominałam. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co myślicie o tych wszystkich moich łowach. Czy macie upatrzone jakieś rzeczy na przecenach, co chcecie kupić, czy lubicie New Balance, co myślicie o tych kolorach, czy uważacie, że są wygodne. Jak Wam się podobają te buty? Jak pokazałam je mojej siostrze, to powiedziała, że są okropne. Znaczy zdjęcie, jakie jej wysłałam, że nic specjalnego absolutnie. Jak pokazałam mojej przyjaciółce, to powiedziała, że rewelacja, koniecznie musisz je wziąć, bardzo do Ciebie pasują. No i rzeczywiście takie są zgrabne, nie są takie mocno wylansowane, obmetkowane, że tak powiem. No i jak Wam się podoba ta torebka? Ja uważam, że kolor jest absolutnie genialny. No i cudo, takie, takie małe cudeńko. Ponadczasowe, bo myślę, że zdecydowanie ta torebka bardzo długo albo nigdy nie wyjdzie z mody. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!